Dzień dobry, zarażamy uśmiechem. Piątek, Wielki Piątek. Dużo uśmiechu, zdrówka, spokoju ducha. Wierzący koło godziny piętnastej proponuję minutą spokoju, zadumie spędzić tą chwilkę. Tymczasem e, jadę do powiatu nowotarskiego na spotkanie z księdzem znajomym, z księdzem, który ma bezpośredni kontakt z Watykanem, więc y, zaraz po świętach odezwę się do Państwa z prawdziwymi informacjami odnośnie naszego wirusa w cudzysłowie, o co w tym wszystkim chodzi. E, tymczasem naprawdę uśmiechajcie się, uśmiechajcie i róbcie coś zwariowanego. Jeżeli telewizory już poszły, to może smartfony, wrócimy do starych Nokii. Może będzie nam lepiej, póki będzie zasięg, będziemy nadal mogli ze sobą rozmawiać. A internet może wystarczy w jakimś stacjonarnym komputerze. Zdrówka, zdrówka, uśmiechu, spokoju ducha. Do zobaczenia.